O właśnie.
Była kara więzienia do tych wielkich czynów Polaków, którzy ratowali swoich żydowskich współobywateli na terenach całej okupowanej Rzeczypospolitej.
Widzisz? Co mówi? No.
Tu okrutną śmiercią Niemcy traktowali wszystkich tych, którzy ośmielali się pomagać.
Wiesz co mówi?
Winni jesteśmy im wielką pamięć.
Tak co mówi.
W okupowanej przez Niemców Europie tylko w Polsce za pomoc Żydom groziła śmierć.
Dobrze. Krowa dobrze.
Mimo takiego zagrożenia Polacy Żydom pomagali, za co Instytut Yad Vashem odznaczył już blisko 7 tysięcy Polaków tytułem Sprawiedliwego wśród Narodów Świata. Polacy stanowią najliczniejszą grupę spośród wyróżnionych tym zaszczytnym tytułem.
Polskie Radio 24.
Słowem wszystko.
Wczoraj obchodziliśmy w Polsce Narodowy Dzień Życia. Przyjęty został 15 lat temu przez polski Sejm jako dzień szczególnej pamięci i refleksji nad wartością ludzkiego życia od poczęcia do naturalnej śmierci. Z tej okazji ulicami Warszawy z Placu Zamkowego, Traktem Królewskim do Placu Trzech Krzyży przeszedł po raz pierwszy Narodowy Marsz Życia.
Jestem jak małe ziarenko, czuję, że żyję, urosnę wam prędko.
To było prawdziwe święto życia i rodziny. Polacy kochają życie. Dali temu wyraz w wielotysięcznym Narodowym Marszu Życia, który przeszedł wczoraj ulicami Warszawy.
To. I tu jeszcze takie o.
Niektórzy przyjechali z odległych stron Polski.
Złączyliśmy tutaj kilka miejscowości, także z Bytowa i z Kościerzyny. Przyjechaliśmy, żeby zamanifestować, że jesteśmy za życiem.
Poparcie i słowa podziękowania do uczestników marszu skierował prezydent Andrzej Duda. W liście odczytanym przez jednego z uczestników marszu wyraził nadzieję, że działania obrońców życia przyczynią się do budzenia coraz większej świadomości.
Chcę w tym szczególnym dniu podziękować wszystkim, którzy angażują się w dyskusję nad tym ważnym problemem, broniąc zwłaszcza prawa do życia najsłabszych, w tym dzieci nienarodzonych. Jestem głęboko przekonany, że działania te przyniosą efekt w postaci rosnącej świadomości społecznej i otwarcia się na dar życia postrzeganego zawsze jako wielkie dobrodziejstwo.
Zarówno uczestnikom, jak i organizatorom pochodu przyświecał wspólny cel – pełna ochrona ludzkiego życia. Inicjator Narodowego Marszu Życia, poseł do Parlamentu Europejskiego Marek Jurek w deklaracji uczestników marszu wezwał rządzących do przyjęcia projektu Zatrzymaj aborcję.
Wzywamy władze publiczne do wyraźnego umocnienia prawa do życia w naszym ustawodawstwie, do wypełnienia orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego z 28 maja 1997 roku, do przyjęcia społecznego projektu ustawodawczego Zatrzymaj aborcję.
Pod projektem Zatrzymaj aborcję podpisało się ponad 800 tysięcy Polaków. Jego inicjatorką jest m.in. Magdalena Korzekwa z Citizen Go. Zwróciła uwagę, że co roku w wyniku aborcji eugenicznej ginie wiele niewinnych dzieci, często tylko ze względu na podejrzenie choroby.
Przychodzimy tutaj, żeby bardzo konkretnie poprosić rządzących, aby to okrucieństwo zakończyli. Mogą to zrobić. I my dzisiaj na Narodowym Marszu Życia krzyczymy w imieniu tych małych dzieci, które same nie mogą krzyczeć i same nie mogą się obronić.
Uczestnicy marszu domagają się wycofania konwencji stambulskiej promującej ideologię gender, w tym także tzw. kartę LGBT.
W zamian chcą przyjęcia Międzynarodowej Konwencji Praw Rodziny, chroniącej ludzkie życie i prawa rodziców do wychowywania dzieci. Narodowy Marsz Życia zorganizował Chrześcijański Kongres Społeczny wraz z Polską Federacją Ruchów Obrony Życia oraz Fundacją Świętego Benedykta. Narodowy Dzień Życia uchwalony 15 lat temu jest odpowiedzią na apel Jana Pawła II zawarty w encyklice Evangelium Vitae. Papież apelował, by w każdym kraju obchodzono szczególny dzień solidarności z dziećmi poczętymi. Małgorzata Jędrzejczyk, Polskie Radio.
Polskie Radio 24.
Słowem wszystko.
Zmieniamy temat. Czy, a jeśli tak, to dlaczego zbliżające się wybory są ważne? Odpowiedź na to pytanie była poszukiwana przez polityków, czyli gości Polskiego Radia 24 w audycji 7 razy 24. Padały też odniesienia do wydarzeń politycznych organizowanych przez najważniejsze siły polityczne w Polsce.
W Europie obecnie na pierwszym miejscu powinna być polityka prowadzona w oparciu o wartości fundamentalne dla Starego Kontynentu, mówił Witold Waszczykowski z Prawa i Sprawiedliwości.
Idziemy do Europy przede wszystkim, aby dbać o wartości europejskie. Europa przez wieki była budowana na pewnych wartościach, chrześcijaństwie i tak dalej. I chcemy to przypominać. Druga kwestia to jest ekonomia. Unia Europejska powinna zajmować się programami ekonomicznymi, aby lepiej się żyło ludziom. I my również wprowadzamy pewne elementy ekonomicznych programów do Europy, te rozwiązania socjalne, społeczne i tak dalej. I trzeci element to właśnie bezpieczeństwo. Szukanie ochrony dla Europy, która jest atakowana zewsząd kryzysami, wojną rosyjsko-ukraińską, kryzysami na Bliskim Wschodzie, kryzysami w północnej Afryce.
Paweł Pudłowski z Nowoczesnej podkreślał, że zbliżające się wybory do Parlamentu Europejskiego, jak i do Sejmu i Senatu są z punktu widzenia pozycji Polski niezwykle istotne.
Bo one dotyczą konstrukcji, w jakiej chcemy, żeby Polska wyglądała. Czy chcemy, żeby była otwarta, demokratyczna, uwzględniająca interesy wszystkich, a nie tylko pojedynczych grup społecznych, albo jednak bardzo zamknięta dla swoich członków i tylko i wyłącznie dbająca o własne interesy. Właśnie tego dotyczą te wybory.
Nie bez echa pozostała też sobotnia konwencja Prawa i Sprawiedliwości we Wrocławiu. Nawiązując do niej poseł PO Czesław Mroczek skrytykował założenia, jak i obecną politykę PiS.
To, co robi Prawo i Sprawiedliwość, zarówno w polityce krajowej, jak i międzynarodowej, to jest odchodzenie od tego wielkiego procesu, który rozpoczął się w 1989 roku, doprowadził do demokracji wolnego rynku.
Dodatkowo od rządzących posłanka Kukiz 15 Elżbieta Zielińska oczekuje zwiększenia kwoty wolnej od podatku, tak by Polska dorównywała w tym zakresie standardom europejskim.
Jeżeli chodzi o podnoszenie poziomu Polaków, to chciałabym, żeby ktoś w końcu podniósł kwotę wolną od podatku, bo mamy tą kwotę na skandalicznym poziomie, najniższym w Europie i to jest poziom krajów trzeciego świata. W tych krajach nawet jest częstokroć ta kwota wyższa od podatku, wyższa znacznie niż w Polsce.
Prezentowane przez PiS nowe programy socjalne pomogą przygotować Polskę na zbliżający się kryzys ekonomiczny, w tym wesprzeć rodziny, podkreśla senator Andrzej Stanisławek z Porozumienia.
Tak, na pierwszym miejscu jest polska rodzina. Kiedy następuje spowolnienie gospodarcze na całym świecie, kiedy Niemcy zbliżają się do 1% PKB, tak, to te transfery socjalne, popyt wewnętrzny pozwala nam Jednak ograniczyć to spowolnienie w Polsce. Także te transfery i przyszłe transfery socjalne pozwolą nam łatwiej przejść przez spodziewany kryzys, który ma dotknąć całą Europę.
Chodzi o poprawę życia Polaków, podkreśla senator. Michał Walczyk, Polskie Radio 24.
Serwis gospodarczy.
I Karolina Muskowiec, dzień dobry.
Dzień dobry. O sytuacji w oświacie będzie dziś mowa podczas nadzwyczajnego posiedzenia Rady Dialogu Społecznego. Związek Nauczycielstwa Polskiego i Forum Związków Zawodowych domagają się podwyższenia wynagrodzeń zasadniczych o 1000 zł. GUS poda dziś dane o bezrobociu w lutym. Z szacunków Ministerstwa Rodziny wynika, że w ubiegłym miesiącu wskaźnik wyniósł 6,1%, tyle samo co w styczniu. We Włoszech dziś strajk branży lotniczej, zarówno załóg samolotów, jak i personelu naziemnego.
No. Taką korę to ja pierwszy raz.
Odbędzie się od 10 do 14. Mamy dwie nowe daty Brexitu. Jeśli brytyjska Izba Gmin zaakceptuje umowę rozwodową z Unią, Wielka Brytania opuści wspólnotę 22 maja.
No. Taką korę, wiesz.
Jeśli nie, Brexit stanie się faktem 12 kwietnia. Dla firm oznacza to przedłużenie niepewności o kolejne tygodnie, choć ciągle jest też nadzieja na uporządkowany Brexit, a nawet wycofanie się z Brexitu.
Taką korę to jest
Mówi Piotr Mikiel ze Zrzeszenia Międzynarodowych Przewoźników Drogowych.
Dla środowiska, dla branży transportowej każde przesunięcie terminu wejścia w życie spowoduje, że oddalamy od siebie widmo trudności, która będzie związana z przekraczaniem granicy europejsko-brytyjskiej, nazwijmy, bo to wchodzą kwestie odprawy celne, odprawy graniczne, to wszystko wydłuży czas oczekiwania, tym samym przejazdy na terytorium Wielkiej Brytanii, no a to spowoduje opóźnienia i zwiększenie kosztów transportu.
taką korę, nie?
Są też pewne propozycje, które przedstawiła Rada Unii Europejskiej dla branży transportowej, żeby zniwelować część negatywnych skutków bezumownego Brexitu.
To może...
No, dla przewoźników drogowych jednym z podstawowych kwestii to jest, czy będę obowiązywał, funkcjonował system zezwoleń, który jest powszechny w przewozach wykonywanych do krajów poza Unią Europejską.
Głupki jeszcze. Jakie głupki to? Strasznie głupki. No.
Wielka Brytania, gdyby zdecydowała się na wyjście, no to staje się krajem trzecim, a więc tu funkcjonowałby system zezwoleń i w tym krótkim czasie, z uwagi na ten brak przyjęcia umowy wyjścia, spowodował, że trzeba było szukać jakiegoś rozwiązania awaryjnego. I to rozwiązanie awaryjne zostało przygotowane, a więc Unia Europejska przygotowała rozporządzenie dedykowane dla przewoźników brytyjskich, które ma im umożliwić do końca tego roku wykonywanie przewozów bez zezwoleń i oczekuje na zasadzie wzajemności analogicznego rozwiązania po stronie brytyjskiej.
Karzeł. Głupi karzeł. Karły sztuki ludzie nie są tacy. Tylko karły.
A więc to załatwiałoby jeden problem istotny, ale pozostaje kwestia celna, która do końca nie wiemy, jakby odbywała. Wiemy, że na pewno przewoźnicy musieliby dokonywać przewozu towaru pod pewnym zabezpieczeniem celnym. I druga kwestia, no, odprawy granicznej.
Tak.
W liczbach jak duży jest ten ruch pomiędzy Wielką Brytanią a Polską?
Nie. Tylko karły.
Są dane podawane między tak naprawdę Unią Europejską a Wielką Brytanią.
To jest około 4 milionów przewozów i ponad 20%, a więc największym przewoźnikiem w transporcie drogowym są polscy przewoźnicy, którzy wykonują przewozy z Polski, ale także z innych krajów Unii Europejskiej.
No dobrze. Co powiedziałeś?
To jest przede wszystkim żywność, to co polscy przewoźnicy dowożą do Wielkiej Brytanii?
Środę czwartek, ty tam wtorek.
Tak, to jest żywność, ale też trzeba pamiętać, że Polska jest też dużym producentem części motoryzacyjnych. Polskie fabryki wykonują część przedmiotów i te części zawożą do Wielkiej Brytanii, do fabryk, tam są składane pojazdy i potem wracają na kontynent europejski.
To wszystko to przechodzi, wiesz?
Z informacji medialnych wiemy, że część producentów, koncernów motoryzacyjnych zamierzałoby się w związku z Brexitem wynieść w ogóle z Wielkiej Brytanii, no co automatycznie spowoduje, że ci przewoźnicy, którzy ich obsługują, będą musieli zakończyć wykonywanie swoich przewozów.
No. Takie coś. Dobra. Także nie może ta Wielka Brytania, wiesz, wyjść z siebie.
Polska w tej chwili
Czy wiadomo, o ile wydłużono?